Bardzo często przy mączniaku zlokalizowany wokół kątów nerwów, dlatego że tutaj utrzymuje się woda, prawda? Z tym, że infekcja nie dokonuje się poprzez górną stronę blaszki liściowej, tylko poprzez aparaty szparkowe, czyli infekcja od dołu i tu mamy zlokalizowany no, taki nalot, czyli to jest przerastanie poprzez aparaty szparkowe trzonków zarodników konidialnych, tutaj nawet sporangioforów właściwie, bo one mogą tworzyć również i pływki. To wszystko zależy od tego, jaka temperatura panuje. To jest plazmopara, także nie jeszcze ten gatunek może wytwarzać. I proszę Państwa, tam mówiliśmy ektopasożyt rozwijający się na powierzchni. Szkodliwość mączniaka prawdziwego to jest najważniejsza ucieczka wody. Dodatkowo jeszcze może niszczyć owoce. Tu za chwilę znajdziemy, mam nadzieję, takie okazy, gdzie zaczynają pękać i wtórnie szara pleśń wchodzi, to zresztą maskowane. Natomiast tego to jest bezpośrednio zamieranie pewnych młodych czasem pędów, a jeszcze groźniejsze zamieranie owoców w gronie. To jest wręcz taka mumifikacja, takie później zgnilizna też wtórnie pojawiająca się. To jest rzekomy. No przecież ma pani, nie ma nic pani na górze, czasem jakieś odbarwienia, czasem zaraz nekrotyczne plamy znajdziemy, bo w tych miejscach bardzo szybko tkanka ulega oprócz żółknięcia takiemu ciemnieniu i następuje zamieranie.
No ciekawe, tamten był prawdziwy.
Ale to nie jest, proszę Państwa, wtedy antraknoza albo inny, tylko no tu akurat nie mamy mączniaka, tak? No bo takie zamieranie owoców to jest raczej związane z mączniakiem rzekomym, prawda? To nie będzie pękanie, to jest na powierzchni rozwijający się mączniak prawdziwy i sprawdzimy sobie pod mikroskopem, z którym mamy do czynienia mączniakiem. Tu zresztą na tych łozach obserwowaliśmy ze studentami. Tu ma pani piękny mączniak na pędzie. Widzi pani tutaj to. Natomiast sprawdzanie na łozach, zwłaszcza na, mówię, no to jest przed ruszeniem wegetacji, możemy sprawdzić ten fomopsis, czyli to zamieranie pędów, gdzie jest jasna pęd i piknidia, ciemne punkciki nam wskazują, że mamy do czynienia z tymżeż gatunkiem. Natomiast mamy na pędach, czasem pojawiające się, o i tutaj to jest widoczne, plamy, które mają ciemniejszą obwódkę i jaśniejsze wnętrze. Tak? Widać? Nie będzie to mączniak, Tylko, proszę Państwa, bardzo pokrewny do maliny, zresztą też ten rodzaj Elsione, który powoduje antraknozę na pędach i na owocach winorośli. Ale proszę Państwa, co ciekawe, w zasadzie mamy do czynienia u winorośli z dwoma antraknozami. Z tym, że jak przyglądamy się, ta druga antraknoza, która pojawia się również i na truskawce, określana mianem gorzkiej zgnilizny owoców. No tu cały czas te rzekomego mamy, jak widzimy.
Herbicyd.
Natomiast, proszę Państwa, jeżeli mówimy o herbicydach,
O, tu kolega znalazł już właśnie.
To, a mogę, czy to jest właśnie...
tu jest tak, część jest po Roundupie. Natomiast, proszę Państwa, jeżeli się przyglądamy, nie do końca tak jest, bo było tu oczywiście właśnie do Lednic kolega brał nasz Zbyszek. I proszę Państwa, tutaj 5 wirusów zostało zdiagnozowanych. O właśnie. To jest już zbyt wysoko, żeby to oczywiście Roundupem wykonywać. I prawdopodobnie to jest ta wachlarzowatość liści. Mamy na pędach, będziemy szukali antraknozy na liściach i na owocach, bo tu była właśnie. W wypadkach niekoniecznie, bo to jest objawy nawet niedoboru składników. Może być to obecność owocników, które koledzy właśnie w sobotę znaleźli. Owocnik mączniaka, znaczy sprawcy mączniaka prawdziwego, czyli tak zwane chasmotecja. Te chasmotecja też i tutaj na pędzie chyba są. Aha, proszę Państwa, i to zostawione takie resztki. Oczywiście trzeba pamiętać, że każde uszkodzenia, pozostawione odpadki roślinne, to może być źródło niestety właśnie albo szarej pleśni, albo co groźniejsze, wtórnych patogenów porażających owoce, takimi jak na przykład Alternaria, Cladosporium, czy Aspergillus, tak jak ostatnio, czy Rhizopus. To są, proszę Państwa, oczywiście część z nich jest toksynotwórczych i w ogóle nie powinny być obecne na gronach. Natomiast te odbarwienia, proszę Pana, co widzimy, może być braki pokarmowe, ale może być właśnie synergizm pomiędzy zaatakowaniem wirusem i wtedy te braki odmianowe ulegają nasileniu, prawda? I wtedy mamy problem w zasadzie, czy jest to niedobór taki, czy jednak jest to objaw porażenia. Ale mogłyby nam troszkę też przypominać właśnie porażenie przez tego Phomopsis, prawda? Ale widzimy, że przede wszystkim on tu nekrozy wywołuje.
Normalna zgorzel pędu, która się rozwija, proszę Państwa, no, od niezabezpieczonej. Tu może być kompleks patogenów, bo może być i zarówno nawet szara pleśń. Szara pleśń, botrytis atakuje wtedy, kiedy mamy uszkodzone, wydzielają się tu substancje odżywcze i na tym miejscu szybko, prawda, jeżeli nie wysycha, najlepiej, żeby robić cięcie właśnie w takiej porze. Wysycha, nie będzie, przyjdzie noc, kiedy jest chłodniej, wilgoć, to jest istotne dla grzybów, no to wtedy już jest to zaschnięte, robi się kalus powoli i będzie roślina praktycznie chroniona. Jeżeli się to robi no, za dnia, zwłaszcza teraz jak mamy rano rosę, będziemy wycinać, tu woda, zarodniki zaczynają krążyć, no, czy są obecne nawet już na pędzie, no to wtedy się możemy spodziewać właśnie zgorzeli, która jeszcze to nie jest faza groźna, bo to jeżeli by oczywiście groźniejsze, no to w tym momencie całość. No tu ma pan przykład zostawione i widać szczerniało, bo tu są te grzyby wtórne, które obecne zobaczymy sobie pod mikroskopem. Takie plameczki, wyraźna obwódka, zapadnięty środek. Dosyć dużo zarodników się wytwarza wewnątrz tych łoży. Tutaj sprawca antraknozy. Proszę Państwa, bardzo podobnie na malinie się tworzą, czy na liściach, o, tu jest też to samo. Tu się zaczyna pleśnią i z tą antraknozą, kiedy będą mocniej, no wilgoć się utrzymuje, nie przesycha, nie ma przewiewu w środku, no tu nawet nie widać specjalnie, ale szara pleśń oczywiście rozwijająca się. Państwo wiedzą, są wina botrytyzowane, Tokaj czy inne, ale to nie w naszych warunkach. W naszych warunkach musimy odsłonić, musi być przewiew. Nie możemy dopuścić do tego, żeby ta szara pleśń nam zniszczyła plon, dlatego że no wtedy nie będziemy, stracimy nad nią kontrolę, prawda? Była ta faza spoczynkowa szarej pleśni, gdzie weszła teraz fazę ujawnienia się, pokazania. W przypadku rzekomego by było od razu takie zdeformowane. Brakowało nam co najmniej dwóch oprysków i przynajmniej, żeby one były no, wgłębnymi środkami, a najlepiej kiedy są systemiczne. Jeżeli wchodzą do wnętrza, no to w tym momencie te 2 czy 3 tygodnie mogą, zależy od warunków, czy nie ma deszczu, nie za dużo wody, też ma znaczenie sam rozkład w roślinie, no to wiele czynników. Jeżeli byłyby te opryski, nie byłoby aż tylu objawów właśnie tej szarej pleśni, bo skutecznie te środki triazolowe czy strony, ale większość się ratuje tak jak w przypadku sadów jabłoniowych.
A ile to nieco chińskie? Czy jakieś
No to jest uszkodzenie od Od druta prawdopodobnie. No i te wszystkie miejsca, gradobicia, każde miejsce to jest miejsce potencjalnej infekcji. No i wtedy trzeba byłoby doprowadzić do tego, żeby przeschło szybko albo zabezpieczyć. No, jeżeli mówimy w sadownictwie, to jest zasmarowywanie farbą emulsyjną albo gotowym preparatem, który no, kiedyś był lepszy karbendazym, zniknął on już ładnych lat temu, to teraz, proszę Państwa, jest dostępny topsin, który można dodać do farby emulsyjnej 0,3, no 3% albo kupić ten Funaben 0,3, który zawiera właściwie ten tiofanat, czyli właśnie topsin. Można opryskać z topsinem, jest dopuszczony w winorośli i też powinien to nam zabezpieczyć.
Właśnie topsynem pryskamy.
Z tym, że pamiętać trzeba znowu o tej przemienności stosowania. Jeżeli już raz zastosowaliśmy, to w zasadzie topsin raz, no rzadko kiedy dwa razy w sezonie. I o tym trzeba pamiętać, bo sobie wytrącimy oręż z ręki, dlatego że bardzo szybko grzyby się na niego uodparniają. Proste środki jak, nie wiem, siarka, jak miedź, nie ma problemu, działają niszcząco, uszkadzają. To nie jest specyficzne działanie w jakimś procesie, tak zwanym szlaku metabolicznym. Natomiast w przypadku tych benzimidazoli, proszę Państwa, został tylko jeden, jedyny tiofanat metylu, a było ich kilka. Takim szerokim.
Ale czym zastępować?
Nie ma.
Jak to No właśnie.
Nie ma. Proszę Pana, trzeba zastępować, zaraz będziemy mówili, co musimy robić. Nie ma, proszę Państwa, za bardzo dużo ruchu, zwłaszcza przy szkodnikach, jak Państwo widzą. Macie neonikotynoidy i co? I z czym to wymienić? Jak one tam mamy całą listę i to jest właściwie jeden ten sam acetampryt. No. Urzędników, którzy prowadzą rejestrację, nie interesuje to w ogóle. Stwierdzono, że środki fosfororganiczne są szkodliwe, znikają. No i jakiś nie ma specjalnie wspierania, nie wiem, przemysłu, żeby coś nowego szukać. Później jak kolejne, prawda, właśnie ten fenylamid, które są na rzekomego skuteczne, to jest też memorandum, że są przestawiane. Najbardziej znany Ridomil, ale inne tam armetile i te po kolei tam mieszane. No jeżeli one znikną, proszę pana, to będziemy mieli plagę z rzekomych. Bo to są środki systemiczne wyniszczające. Po infekcji jeszcze można je, prawda, stosować i leczyć. Czy znikną, a może się tak zdarzyć, no to wtedy, proszę pana, trzeba tylko odmianami, oczywiście hybrydami jak najbardziej genetycznie odpornymi. Z gorzerą pędu, prawda, Phomopsis. Jeżeli jest to chlorotyczne halo, a tutaj takie widać, to prawdopodobnie będzie to Phomopsis, prawda? Nie antraknoza. Zostało to w pewnym momencie zatrzymane. Były zabiegi, bo tutaj chyba w lipcu ostatni zabieg był. I później z powrotem, tak jak mówiliśmy, warunki pogodowe powodują, że zaczyna, no, Infekcje zaczynają być skuteczne, prawda? Bo są zarodniki, nie ma środka, nie znajduje się wewnątrz rośliny i w tym momencie nie jest zabezpieczony przed tymi infekcjami. I właśnie to, co mówiłem Państwu, usypianie naszej czujności. Jeżeli <clears throat> nie ma warunków dla rozwoju, prawda, to się wydaje, że nie ma potrzeba. Ale później pamiętajmy, że mamy karencję. Pamiętajmy, że pewne środki wpływają nam na smak wina, później wpływają. Za dużo miedzi stosujemy, niszczymy bakterie, które wpływają na kwasowość, prawda, wina. Dodajemy siarki, a zwłaszcza, proszę Państwa, może nie siarka nawet ta koloidalna, tylko, proszę Państwa, siarka, którą dajemy w postaci ditiokarbaminianów, jest tam okres karencji, ale ona dodatkowo zmienia smak. Ta siarka powiązana z organicznych tych, to w tym momencie. No tu mamy pełen obraz i wtórnych patogenów, które się rozwinęły.